Witam Państwa. Chciałbym dzisiaj poruszyć kwestię podatku VAT w rozliczeniach wspólnot mieszkaniowych. Dużo teraz się słyszy o karuzelach VAT-owskich, a przecież taka wspólnota mieszkaniowa, w której skład może wchodzić nawet i 100 współwłaścicieli, to ogromny, ogromny organizm, który tak samo jak każdy inny działający na rynku otrzymuje wiele faktur, płaci wiele faktur VAT. Sprawa wygląda następująco. Zgodnie z artykułem 6 ustawy z dnia 24 czerwca 1994 roku o własności lokali, z późniejszymi zmianami w 2000 roku, ogół właścicieli, których lokale wchodzą w skład określonej nieruchomości, tworzy wspólnotę mieszkaniową. Taka wspólnota jest zawiązywana z mocy ustawy, którym może nabywać prawa, zaciągać zobowiązania, może być pozwana, bądź może pozywać. Przepis ten nie daje wspólnocie przymiotu osoby prawnej, lecz przymiot jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej. Jednostka powstała w oparciu o powyższy przepis artykułu 6 ustawy o własności lokali posiada określoną strukturę organizacyjną, w skład której tworzą ją właściciele lokali. I to jest najwyższy organ. Jest też zarząd powołany do tego, aby reprezentował interes na zewnątrz danej wspólnoty. Za zobowiązania dotyczące nieruchomości wspólnej wspólnoty odpowiada bez ograniczenia wspólnota, a każdy właściciel lokalu w części odpowiadającej jej udziałowi w tej nieruchomości. Co to oznacza? Oznacza to to, że w przypadku, kiedy dojdzie do nieprawidłowości, błędnego rozliczania podatku VAT, tak naprawdę konsekwencje finansowe poniosą wszyscy właściciele nieruchomości.
Czyli jakby tutaj trzeba bardzo mocno uważać na to, w jaki sposób działa zarząd. Trzeba go kontrolować, co jest prawem każdego właściciela lokalu, ponieważ może dojść do bardzo dużych nieprawidłowości. Warto sobie uświadomić, że budżet takiej wspólnoty, nawet małej, to znaczy takiej 50, nazwijmy to 50-lokalowej, to jest kilka milionów złotych. Samo ogrzewanie to koszt ponad 130 tysięcy złotych, z czego ponad 25 to podatek VAT. Jakby nie każdy oczywiście posiada wiedzę i z dziedziny rachunkowości, żeby rozumieć istotę podatku VAT, ale najprościej mówiąc, podatek VAT nie należy do wspólnoty. Jest to podatek przenoszalny od wartości dodanej, który winien zostać odprowadzony do Urzędu Skarbowego. Podczas kontroli działalności wspólnot mieszkaniowych bądź spółdzielni mieszkaniowych, audytów, dochodzi do sytuacji takiej, że księgowi, którzy prowadzą te rozliczenia, latami całkowicie błędnie księgują faktury. Kontrolowaliśmy też wspólnotę, gdzie dokumenty były ukrywane przez osobę podającą się za zarząd wspólnoty, która bardzo blisko współpracowała z firmą administrującą. Ta firma administrująca, a w zasadzie jej prezes, w 2000 roku otworzył rachunki bankowe, prawdopodobnie dwa. No i tak naprawdę dysponował środkami finansowymi jak własnymi.
Jeżeli chodzi tutaj o podatek VAT, taka wspólnota może wystąpić o zwrot takiego podatku VAT. To może być około 50 tysięcy złotych rocznie. Nie wiem, czy któryś z właścicieli nieruchomości zadał sobie trud przejrzenia deklaracji VAT, przejrzenia rachunków bankowych i sprawdzenia. Ponieważ jeżeli zarząd powstał spośród osób, które kompletnie nie znają się na tym, czym jest zarządzanie nieruchomością, i zaufały w całości jakiejś tam firmie administrującej, która bez większego problemu mogła umyślnie wprowadzić w błąd organy skarbowe, bank, podszywać się pod zarządcę nieruchomości. I od tego czasu w zasadzie posiadała wszelkie plenipotencje do tego, aby reprezentować interes wspólnoty mieszkaniowej. Oczywiście nielegalnie, no ale w ocenie takiego fikcyjnego zarządcy śmiało mogli ustanowić się w urzędzie skarbowym jako zarządca nieruchomości, no i występować o zwroty VAT-u, które, tak jak powiedziałem, dla jednego budynku to mogło być około 50 tysięcy złotych. To, na jakie rachunki przelali te pieniądze, to też już jest osobna sprawa, bo przecież mając nieograniczoną władzę w żaden sposób, otworzenie rachunku kolejnego dla wspólnoty tylko na zwroty VAT-u na przykład i wypłacanie tych pieniędzy nie stanowiłoby większego problemu, bądź przelewanie na konto firmy administrującej. A kwestię VAT-u wspólnoty mieszkaniowej należy badać każdorazowo indywidualnie. Do tego celu niezbędne są wyciągi bankowe, deklaracje VAT składane w urzędzie skarbowym, no i jakaś taka minimalna wiedza na temat tego, w jaki sposób ten podatek jest przenoszalny, jest rozliczany. Jest to dość złożony problem i tutaj jakby wspólnoty mieszkaniowe, które powstały w 1994 roku, Mogły latami błędnie to wszystko rozliczać. I to jest poważny problem. To nie jest problem zarządu wspólnoty bądź zarządcy, tylko tak naprawdę jest to problem, który zostanie przeniesiony na współwłaścicieli nieruchomości. Bo to oni powinni kontrolować działalność zarządu, to oni powinni... A może się okazać, że zarząd to były tylko słupy, firma też administrująca była słupem z 5000 kapitału zakładowego, który może zostać bardzo szybko ogłoszona upadłość i wtedy Urząd Skarbowy będzie egzekwował bezpośrednio środki od współwłaścicieli nieruchomości. Solidarnie. No dobrze, to nie chciałbym, żeby to zabrzmiało jakoś strasznie, natomiast latami były to łatwe pieniądze dla oszustów właśnie wyłudzających w ten sposób, przy niewiedzy ludzi, którzy posiadali udziały w nieruchomościach. Dlatego jeżeli chcecie, żeby ten temat został rozwinięty, zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka pod filmem. Jeżeli osiągniemy 250 lajków, w ciągu tygodnia powstanie pełen materiał na temat rozliczania VAT-u we wspólnotach mieszkaniowych bądź spółdzielniach mieszkaniowych. Całkowicie za darmo otrzymacie gotowy materiał. Także czekamy na lajki, na subskrypcję. Jest 250. Materiał pojawi się zgodnie z umową. Dobrze. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie.